Od początku kwietnia w wałeckim magistracie funkcjonują dwa nowe wydziały: rozwoju i promocji miasta oraz spraw społecznych. Oba przejęły kompetencje jednego dotychczas funkcjonującego rozwoju gospodarczego, promocji, sportu i turystyki.
Wydział Spraw Społecznych, jak sama nazwa wskazuje, będzie się zajmował szeroko pojętymi sprawami społecznymi. Będą to sprawy z zakresu oświaty, ale placówki niepubliczne, ochrona zdrowia, pomoc społeczna, między innymi Karta Dużej Rodziny, sport i rekreacja, obsługa Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Z kolei Wydział Rozwoju i Promocji Miasta będzie się zajmował rozwojem gospodarczym, turystyką, ewidencją działalności gospodarczej.
Potrzeba matką wynalazku i tak też było w przypadku utworzenia Wydziału Spraw Społecznych, bowiem jego zakres obowiązków jest na tyle szeroki, a sprawy, którymi będzie się zajmował, na tyle istotne, że wymagały one utworzenia odrębnej, samodzielnej jednostki.
Stwierdziłam, że jest bardzo potrzebny Wydział Spraw Społecznych, że są zagadnienia, które my tak naprawdę zlecamy MOPS-owi, sami nie wchodząc w niektóre właśnie ważne sprawy, czy to statystyczne, czy sprawozdawcze, czy takie czy badające potrzeby. A także jest to spowodowane tym, że oświatę publiczną obsługuje, że tak powiem, zakład oświatowy, natomiast rozrastającą się oświatę niepubliczną, zwłaszcza przedszkola, robi to urząd i jest do tego potrzebna osoba.
Reorganizacja nie wymagała utworzenia nowych etatów, bo obowiązki podzielono między dotychczasowych pracowników Wydziału Rozwoju Gospodarczego, Promocji, Sportu i Turystyki. Naczelnikiem Wydziału Spraw Społecznych została Anna Grudka, a Wydziału Promocji i Rozwoju Miasta Ryszard Albrecht, który funkcję tę sprawował będzie do połowy roku. Później przechodzi na emeryturę. To jednak nie koniec zmian, bo z końcem kwietnia najprawdopodobniej na zasłużoną emeryturę odejdzie także skarbnik miasta Mieczysław Chiliński. Łukasz Kędziora, Telewizja Asta.